No można zrobić. Ale ty jest okropny, Mateusz.
Śmigało go. Nie, bo on jest cały czas tą jedną i tą samą.
No, no, tak, tak. Bo jego partnerka też.
Ale się fajnie bawią
No, na pewno.
Jest.
No,
Pani oddaje.
Raz.
Do Barbara.
Się nie bał się kiedyś świecić.
Na swoje miejsca.
Już za parę dni, za dni parę, będzie plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagora znów. Do widzenia wam, lato kantare. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem, że się znowu na nas modry dzień, przyjedziemy lata dzień.
Parę dni, taki parę, weźmie plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagora dobrze znów. Do widzenia wam, to kantorek.
Nie. Ale wy jesteście dzisiaj. No, a może wy gdzie? A wy gdzie? Aha.
To tak pędzi na stację. To będą zdyszane wakacje. Mamy sto rąk i sto nóg, ciśniemy się w każdy kąt. Będziemy nad morzem i w górach i na zielonych Mazurach. Hej, przystańcie na chwilkę. A czy zabraliście piłkę? Mamy piłę całą furę. Każda skacze aż pod chmurę. Sto walizek mamy w rękach, ośmiu odmianek w A w plecakach co tam jest? Duże słońce, mały deszcz, kwiaty, które kwitną w lesie. Czy coś jeszcze jedzie chcecie? Nie, nie, nie. O nich więcej nie pytamy. Razem z wami wyjeżdżamy. Na wakacje. Jedziemy na wakacje, nad wodę, w góry, las. Jedziemy na wakacje, przygodę zacząć czas. Już słońce pięknie świeci, motylki śmieją się. Na wakacje, na wakacje, szybko jechać chcę. Lato, lato, z nami zostań się. Plaża morska kąpiel zawsze jest the best. Lato, lato, z nami zawsze jest. Więc odpocząć już jedziemy, grzecznie jest the best. Lato, na wakacje, nad wodę, w góry, las. Jedziemy na wakacje, przygodę zacząć czas. Już Słońce pięknie świeci, motylki śmieją się. Na wakacje, na wakacje szybko jechać chcę. Lato, lato, z nami zostać chce. Więc odpocząć już jedziemy, przecież to się wie. Lato, lato, z nami zostać chce. Więc odpocząć już jedziemy, przecież to się wie.
To nigdy nie zniszczy.
A po wakacjach szkoła tornister i książki.
No niestety.
Nikt z nas troskliwie nie weźmie za rączkę.
Ojej, wezmą was też.
Minął przedszkolny okres wesoły i trzeba będzie iść do tej szkoły. Tu były misie, kloczki, zabawki, a w stole leczki i twarde ławki. Zamkną mnie w klasie i przy zeszycie posadzą chyba na całe życie. A gdy z niej wyjdę kiedyś po latach, będę pewny starszy niż tata.
Dziękujemy. To wszystko z naszej
My też, bardzo fajnie było.
Muszę się zapytać rodziców. Ja jestem zachwycona.
My też, my też.
Tyle figur, które wyście zrobili bez podpowiadania, no to jest niemożliwe. Ja bym tak nie umiała.
Brawo, brawo.
Myślę, że zdali, myślę, że zdaliście egzamin na szóstkę.
Dla młodzieży i dla pani.
I z czystym sumieniem poprosimy panią Kasię, panią Sabinkę. No musimy wam wręczyć i dyplomiki, i nagrody za tą ciężką pracę, którą żeście tu włożyli. Na pamiątkę dostaniecie każda ze swoimi kolegami. Jak będziecie tacy duzi jak ten tata, mama, to nieraz wspomniecie i powiecie, och, ten to był fajny kolega, ten to czasami mi tam buza nabił, ale nic nie szkodzi. Po, yy, po yy, no, waszym nagrodzeniu, że tak powiem, za chwileczkę będę też prosiła waszych rodziców, bo gdyby nie oni, gdyby was nie zapisali do przedszkola, nie przyprowadzali, to byście nic nie umieli. A tak jesteście po prostu fenomenalni. Także gratulujemy. E, Sabinko, Kasiu, będziesz czuła te birety. Słuchajcie, jak prawdziwi studenci dostajecie birety. Biret to jest taka czapka, która upoważnia do tego, że możecie iść do szkoły. Kto nie dostanie biretu na głowę, to niestety.